Cześć, siemanko, ja jestem Wikaku. Dziś wam odpowiem na 30 pytań, które mi zadawaliście. No to lecimy z pierwszym pytaniem. Od ilu lat hodujesz gołębie? Ja hoduję od 6 roku życia gołębie. No. Czy będziesz stawiał drugi gołębnik? Drugiego gołębnika tak za bardzo nie zamierzam. Może pomyślimy, może kiedyś. Czy nie lepiej jakbyś kupił gołębie lepszej klasy i spróbował utrzymać po nich młode w następnym roku? Powiem wam, zamierzam kupić jeszcze jedną rasę, takiej no chyba trochę z większej klasy. No, zaraz, bo ktoś jedzie. Dobra, no. Do tych gołębiek. Mam zamiar właśnie kupić jedną parę parzystą, a dowiecie się w jakimś tam odcinku. Na pewno nie w tym miesiącu, na pewno nie we wrześniu, na pewno nie w październiku, trochę jeszcze dalej, ale coś. Czym karmisz gołębie? Karmą dla gołębi. Jak mi się skończy, to tak przez 1 czy 2 dni pszenicą, a tak to karmię karmą dla gołębi. Opłaca się hodowla kur? No nie wiem, nie wiem. Ja tam sobie hoduję tak z pasją. Czy będziesz miał gołębie pocztowe? Dziwne pytanie, ale ja już mam gołębie pocztowe, więc nie wiem. Ile masz lat? Mam lat 15. Zaraz w lutym będę miał 16. Gdzie mieszkasz? Mieszkam w województwie mazowieckim. Jaka jest twoja pasja? Pasja to zwierzęta. Moja. Ile masz sztuk drobiu? Jakby nie liczyć z gołębiami, znaczy z gołębiami jakby liczyć, to bym miał powyżej 100, no, albo ponad 100. Zaraz. Ile masz lat? No to już jak mówiłem, 15. Masz w planach nowe nabytki? Mam, mam. I tak, chyba wiecie o tym, bo będę musiał niektóre do par kupić, czyli będę miał jakieś nowe nabytki, no to W jakim województwie? No to jak mówiłem, mazowieckim. Będzie jakiś konkurs. O, czy konkurs będzie? Nie wiem, nie wiem właśnie. Ale chyba może. Opłaca się hodowla kur, kaczek i tak. Jak mówiłem, ja hoduję to z pasją. Ile zarabiasz na YouTube'a? Na YouTube. Ja już zarobiłem, bo wiecie, niedawno co włączyłem reklamy, zarabianie, więc ja już zarobiłem 51 zł, 14 groszy, więc nie dużo, nie dużo. Ile zarabiasz na gospodarstwie? Wow. Wiem, że na kaczkach raz zarobiłem ponad 2000, albo już było. To wiem. Jednego roku, chyba 2 lata temu. Albo rok temu. Ale wiem, że ponad 2000 zarobiłem na kaczkach. Na kurach czy na kogutach? Nie wiem. Na kurach to tak bardzo nie, bo ja kur nie sprzedaję, koguty bardzo. Tam koguty to pod wieżę, to wiecie. Więc no. Jak długo nagrywasz na YouTube? Nagrywam 2 lata. Mój pierwszy film to Clash Royale Battle. Powiem tak. Były niektóre też z gier filmy, ale pousuwałem, bo to się nie opłacało. Zostawiłem tylko jedną grę, którą wstawiłem jako mój pierwszy film na kanale WikAku. Więc dlatego zostawiłem. Ile czasu hoduję zwierzęta? Wiem, że bardzo malutko hoduję kaczki. Ja kaczki hoduję chyba z 4 lata, od 16 roku. Kury chyba od 14 lub 15, tak mi się wydaje. Indyki, no, a nie, bo jeszcze perliczki są, ale perliczki też chyba. No, po złości musiał mi uciąć film. I już wiem. To nie, no mówię, no, jest kaczki i perliczki na pewno bardzo mało hoduję, mało lat. Zaraz, o, będzie gitara. Najwięcej gołębie, mniej więcej. Jak masz, ile masz lat, to już mówiłem. Jak masz na imię? Mam na imię Patryk.
Jakie zwierzę najbardziej lubisz? Najbardziej to będzie każde bardzo lubię. Tak średnio przepadam za indykami, bo to jakieś głupie stworzenie, nie wiem. To indyk to się wali, jak się zobaczy sam samochód. A tak to lubię wszystkie. Indyki, wszystko. Indyki takie, ale też mogą być. Jak ma, to już skąd jesteś? No, z Mazowieckiego już mówiłem. Kiedy zacząłeś hodować gołębie? Jak mówiłem, od 6 roku życia. Czyli no, już szybko to minęło. Później zlikwidowałem, miałem najpierw nywki, później zlikwidowałem, założyłem pocztowe. Pocztowe zostawiłem i znów założyłem ozdobne. Czy zamierzasz powiększyć hodowlę gołębi ozdobnych? No zamierzam tam mieć jeszcze zamierzam dużo raz dokupić i jakoś powiększyć, bo teraz spojrzałem, że mam mało. Mam najbardziej dużo samic, a samczyków dzisiaj tak spojrzałem bardzo mało mam. Nie wiem. Więc zamierzam. Czy powiększysz gołębnik? I teraz w tym pytaniu nie wiem, o jaki gołębnik chodzi, ale tak czuję, że o ten. Raz myślałem, że raz były takie. Raz myślałem, żeby powiększyć właśnie, ponieważ troszkę za mały jest. A czy powiększę? Wiem, że wolierę będzie chyba ciężko zdjąć, ale raz myślałem, żeby powiększyć. To nie, was nie oszukam, ale raz myślałem, nie raz, kilka razy zamierzałem, ale chyba nie powiększę, zostawię taki jak jest, bo taki lubię. Wiem, że chyba wolierę będę rozwalał i tutaj jak będę mi się kluś młode u ozdobnych, będę przenosił do tego gołębnika. I tu gdzieś taki właśnie znów mi się uciął. Dobra. To jak mówię, to już czy planujesz kupić sylki? Sylki pamiętam, że planowałem, ale później już chyba nie planuję, ponieważ słyszałem, że sylki muszą mieć właśnie kurnik taki Że nie taką worę jak tam kaczki czy kury. Taki silki powinny mieć pielęgnację, a ja nie, ja dla silek nie będę budował. Ja nie wiem, co jest, zawsze mi się ucina, ale teraz powinno być dobrze. O, silki. Gdzie są pocztowe z tego gołębnika? Nie pamiętam, czy ja mówiłem, ale chyba nie mówiłem. Ale chyba powinienem, nie wiem. Ale powiem jeszcze raz. Są tam. Są w tym gołębniku drugim, już latają po podwórku, ponieważ bardzo dużo wyleciało i pouciekało. Nie wiem, czemu to się... Nie, jak coś... Chyba tata wchodził i mu się otwierało. I właśnie uciekły. Ja się wkurzyłem. Postanowiłem, że przyniosę tam, co ucieknie, to ucieknie. Bardzo malutkie. Z 4, 6, 6, 7 chyba zostało. Wiem, że 7, 8, 8 na pewno. Czy coś jeszcze zostało? Chyba 8 sztuk. A było z 30. Tam młodego to nie, młodych to ja nie liczę, to wiecie. Ale chyba z 8 sztuk zostało. No, coś takiego będzie. To już było. Gdzie są pocztowe z tego? Jakich wymiarach masz gołębnik dla pocztowych? Dzisiaj właśnie mierzyłem i było, że 379 na 149. Tu nie wiem, czy było na kamerze widać, że latały gołębie. Tak, dzisiaj właśnie sprawdzałem. Czy będziesz powiększał hodowlę gołębi i czy będziesz kupował jakieś nowe rasy gołębie? Powiększyć już, jak mówiłem, będę. I już jak mówiłem, czy będę kupował jakieś nowe rasy na... Jakieś nowe rasy na 100% będę kupował. To na 100%. I ostatnie pytanie, czy pozdrowisz na odcinku? Nie wiem kto to, ale pozdrawiam wszystkich. Nie zapisałem. Ale pozdrawiam wszystkich. I chyba to tyle na tyle pytań. Zaraz. Na tyle i tak. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Cześć.